Odpowiem na każde.
Czemu się tak pocisz?
Holak ma miłą twarz.
No tak, to jest prawda. Jak się czujesz?
Patrz.
Holak?
Holak ma miłą twarz. Taki jak ten kucharz z Ratatouille, bym powiedział.
Taki miły ziomek.
Sympatyczny ziom.
Ty, rzeczywiście. Ratatouille.
Powiedziałbym, że to jest właśnie...
<laughs> Ratatouille bajka. O, no patrz. No coś w tym jest, coś w tym jest. Ale żeś znalazł idealne zdjęcie. Weź tam to, zrób mniejszą kartę i daj obok.
Czekaj. Powiedziałbym, że to jest ten...
Nie, tam to było idealne zdjęcie, bo tak samo się patrzy. Tak samo się patrzył.
Gdzie to było?
Ta. I nie chodzi tu o szczurka jak coś.
Nie, tu jest Paramaxil.
<laughs>
<laughs> Tu jest Paramaxil, a tu jest Holak.
No i...
Nie mam pytań. Nie miałem 10 jednak.
Mega przyjemna morda, stary, nie?
No ale przywieźć więc
<laughs> Jest!
<laughs> Taka jest prawda.
nie wiem. Nie będę tego jadł.